Tygodnia rozstrzygnięć w sprawie komisji weryfikacyjnej do zbadania wpływu służb rosyjskich w Polsce. Zbliżamy się do rozstrzygnięć w sprawie nielegalnej komisji. W tamtym tygodniu wszystkie kluby parlamentarne otrzymały od pani marszałek Sejmu informację z prośbą o zgłaszanie kandydatów do komisji, która miałaby te wpływy wyjaśniać. Czyli proces związany z powoływaniem komisji się toczy, a wszystkie zapowiedzi prezydenta o nowelizacji są odłożone. Lewica, tak jak zapowiadała, nie zamierza uczestniczyć w żadnych pracach komisji weryfikacyjnej, bo uważamy działanie tej komisji i powstanie tej komisji za nielegalne. W związku z tym składamy dzisiaj pismo o uzasadnieniu złamania artykułu ósmego i osiemdziesiątego trzeciego Konstytucji R P z informacją do pani marszałek, że nikt z przedstawicieli Lewicy nie będzie brał udziału w komisji weryfikacyjnej. Komisja, która powstała i działa w obecnym kształcie, to jest potwór polityczny, który ma służyć kampanii wyborczej, ściganiu, gonieniu i może na końcu dorwaniu królika w postaci przeciwników opozycyjnych z Prawa i Sprawiedliwości. Prawo i Sprawiedliwość za wszelką cenę chce tej komisji weryfikacyjnej użyć, żeby wygrać wybory. Nie będzie tam zatem naszych przedstawicieli, ale jednocześnie informujemy panią marszałek, że będziemy namawiali wszystkich, którzy mają się przed tą komisją stawić, o bojkotowanie tej komisji. Komisja, skoro działa nielegalnie, są to potwierdzone przez wybitnych prawników analizy, są to informacje, które przygotował Rzecznik Praw Obywatelskich i skoro ona co najmniej w pięciu punktach łamie Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej, nie powinna mieć możliwości działania. Żeby tego działania nie doszło, to nie tylko wysłanie tam swoich członków, czego Lewica nie zrobi, ale również stawanie przed tą komisją. Więc całkowity bojkot komisji, której celem jest wojna polityczna, a nie wyjaśnienie jakiegokolwiek sprawstwa Rosji na terenie Rzeczypospolitej.
Szanowni Państwo, decyzja Klubu Parlamentarnego Lewicy nie mogła być inna, bo to jest prosty wybór. Albo ktoś przestrzega konstytucji, albo ktoś wikła się w komisję do spraw ścigania opozycji. Nikt, kto chciałby przestrzegać artykułu ósmego i artykułu osiemdziesiątego trzeciego Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, nie powinien zgłaszać żadnego kandydata do tej komisji. I też sugerujemy pani marszałek, żeby w trosce o przestrzeganie przez kluby parlamentarne artykułu ósmego i osiemdziesiątego trzeciego zwracała na to uwagę, że zgłoszenie do takiej komisji jest po prostu rażącym naruszeniem konstytucji. I w uzasadnieniu odpowiedzi Klubu Parlamentarnego Lewicy piszemy dokładnie, w których punktach ta konstytucja została naruszona.
Ponieważ Komisja do spraw ścigania opozycji łamie konstytucję w dziewiętnastu miejscach. I to jest niesłychane, że dzisiaj jest dyskusja w środowisku prawniczym, ile razy konstytucja została złamana przez jedną ustawę, a nie czy została złamana. I jednocześnie widzimy, że Prawo i Sprawiedliwość ma coraz większy problem z tą komisją. Że prezydent, kiedy w końcu przeczytał tę ustawę, postanowił jakoś ratować sztab Prawa i Sprawiedliwości i złożyć nowelizację. Ale to nie jest żaden ratunek. Jedynym ratunkiem dla tej ustawy, jedynym ratunkiem dla przestrzegania konstytucji jest pełne uchylenie. Dlatego Koalicyjny Klub Parlamentarny Lewicy złożył projekt ustawy o uchyleniu ustawy o Komisji do spraw ścigania opozycji i apelujemy, żeby rozwiązać ten problem, który okazał się problemem dla wszystkich ugrupowań politycznych, dla nas konstytucyjnym, dla PiSu politycznym, żeby po prostu wyjść z tego impasu, uchylić ustawę i nie dopuścić do tego, żeby ta komisja wywołała kolejne nieodwracalne skutki dla polskiej praworządności i polskiej demokracji. Mamy nadzieję, że ten projekt zostanie rozpatrzony jak najszybciej, ale jesteśmy pewni, że ten projekt prędzej czy później wejdzie w życie i ta haniebna komisja zakończy swoją działalność, a wszystkie przyszłe jej postanowienia, decyzje i uchwały zostaną uznane za bezwzględnie nieważne. Dziękuję.
Dzień dobry, Michał Dowódzki. Panie pośle, chciałem zapytać o dzisiejsze doniesienia medialne z poranka, jakoby pani poseł Karolina Pawliczak miała opuścić wasze szeregi. Czy słyszeli państwo o tym, czy panowie potwierdzają może tą informację i czy nie boi się Lewica, że być może Platforma zacznie przeciągać waszych posłów na swoją stronę, na swoje listy?
My jesteśmy głęboko przekonani, że każdy poseł, każda posłanka ma prawo na koniec kadencji zmieniać barwy polityczne, jeżeli odbywa to się przy ogólnym porozumieniu i współpracy. Ja dzisiaj rano rozmawiałem z posłanką Pawliczak. Jesteśmy umówieni na to, że będą wspólne komunikaty. Posłanka Pawliczak od tygodni nas informowała o swoich intencjach dotyczących tego, że programowo patrzy trochę inaczej na Polskę, więc nie ma tutaj żadnej niezgody, nie ma tutaj kłótni. Po prostu jesteśmy w aksamitnym rozstaniu, co jest dla nas normalnością.
Jeszcze jedno pytanie o wczorajszy wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w sprawie Turowa. Rząd zapowiedział, że od tego wyroku się nie dostosuje.
Mamy do czynienia z sytuacją krytyczną, dlatego że jest zagrożone bezpieczeństwo energetyczne Polski. Ale zagrożone jest dlatego, że przez rok Prawo i Sprawiedliwość, rząd pana Morawieckiego nie zrobił nic, żeby tą sprawę zamknąć, domknąć, ułożyć. Mówiono nam o tym, że nie będzie kłótni, że nie będzie kar. Kary musieliśmy zapłacić, kary są naliczone, zgody nie ma i może zacząć brakować prądu. Skandaliczne zachowanie rządu, które odbija się dzisiaj czkawką, bo nie znam uzasadnienia sądu administracyjnego, ale wiem, że obywatele tego nie rozumieją, że rząd tej sprawy wcześniej nie zabezpieczył.
Panie pośle, Prezydent Andrzej Duda wchodzi z nową inicjatywą legislacyjną. Ustawa o prezydencji, zapowiada ją, zapowiedział ją we wczorajszym orędziu, półtora roku przed prezydencją. Jaki jest cel działań?
Prezydent Andrzej Duda to jest kombinator. Kombinator, który dzisiaj mówi o tym, że jest euroentuzjastą. Ale jeszcze w kampanii prezydenckiej był eurosceptykiem. Dzisiaj próbuje mówić, że kocha Unię, a jeszcze niedawno Unię beształ. No więc ja nie wiem, jakie jest prawdziwe zdanie pana prezydenta, ale wiem jedno. Jeżeli ktoś jest prawdziwym optymistą, to załatwiłby wszystkie spory, które dzisiaj dzielą polski rząd z Komisją Europejską i z Brukselą. Jeżeli prezydent chce być prawdziwym rozjemcą, martwi się o polską prezydencję, to niech namówi Morawieckiego i Kaczyńskiego, żeby się wycofali ze złych przepisów, przyjęli pieniądze z Unii Europejskiej, niech zaproponuje okrągły stół, na którym Polska przyjmie Fundusz Odbudowy, bo siedemset dni bez pieniędzy z Unii Europejskiej to najlepszy dowód, że prezydent dzisiaj ściemnia. Opowiada o tym, że chce być arbitrem, a de facto nie może nic załatwić, bo nie ma żadnego wpływu na rząd Morawieckiego.
A nie niepokoi was ten wniosek o pilne procedowanie tego projektu, który no jeszcze nie trafił do Sejmu, ale prezydentowi zależy, żeby zapewne w tej kadencji ten projekt już został przyjęty.
Patrzę na to, co mówi prezydent i widzę w tym od razu drugie, trzecie i piąte dno. Otóż nie chodzi o prezydenckie, tylko chodzi o to, że PiS może dostrzegać, że szykuje się porażka wyborcza, że trzeba nowego rozdziału kompetencyjnego, w którym prezydent będzie miał więcej do powiedzenia i będzie szachował rząd, ale już opozycyjny, czyli ten, który będzie przeciwko PiSowi. I nie patrzę na to przychylnie. Patrzę na takie inicjatywy prezydenta bardzo czujnie i sceptycznie. Mam wrażenie, że prezydent Andrzej Duda nie robi tego dlatego, że wierzy, że Polska w Unii Europejskiej powinna być silna, tylko dlatego, że Andrzej Duda chciałby być silny w Polsce.